To czas, który warto poświęcić rodzinie. Życzenia wielkanocne mieszkańcom gminy Nowe Miasto Lubawskie składa wójt Tomasz Waruszewski.
Drodzy mieszkańcy, wszystko na to wskazuje, że tegoroczne święta Wielkiej Nocy ponownie będziemy przeżywać w niewielkich wspólnotach ze względu na panujące normy sanitarne. Ale jestem przekonany, że te święta będą wyjątkowe i wartościowe i na długo pozostaną w naszej pamięci. Właśnie ze względu na tę pandemiczną sytuację, która sprawi, że zatrzymamy się w tym wirze codziennych obowiązków, że będziemy mieli więcej czasu dla siebie, dla swoich rodzin i dla najbliższych. A dla wielu z nas będzie to sprzyjająca okazja do rozwoju domowej duchowości i pogłębionej refleksji. Drodzy mieszkańcy, życzę Wam, aby tajemnica Zmartwychwstania Pańskiego była dla Was źródłem wiary i miłości. Życzę Wam przede wszystkim dużo dobrego zdrowia i wszelkiej pomyślności. Niech te wyjątkowe święta przyniosą Wam radość, spokój w sercach i nadzieję na lepsze jutro.